Wyruszam w daleką podróż. Nie będzie tam już żadnej z was. O miłość walczyć już nie będę. Nadszedł pożegnania czas. Czas najwyższy wydorośleć, poukładać świat na nowo. Niech me życie już się zmieni. Pragnę stać się inną osobą. Dawnych zmartwień mam tak wiele. Chciałbym wreszcie cofnąć czas. Chcę wymazać z mej pamięci co do jednej każdą z was. Ciągle słyszę, jutro będzie lepiej. Lecz już wierzyć mi się nie chce, bo nie warto wierzyć w to, moje życie jest daleko stąd. Jutro już odjeżdżam. W innym miejscu będzie lepiej.